Hejka kochani, bo pytacie mm, o zmiany, jakie zachodzą na diecie karniwora. I co tak naprawdę dzieje się z naszym organizmem. Na początku może być zmęczenie, organizm uczy się palić tłuszcz zamiast cukru, także zmieniamy źródło energii, przez to możemy być wstępnie osłabieni. Bóle głowy, wynik spadku płynów i elektrolitów, także pijcie więcej wody i dosalajcie wasze posiłki. Refluks, żołądek przestawia się na prawdziwe jedzenie, pomaga sól, wspiera produkcję kwasu solnego i nasze trawienie. Kolejne, mniej bólu stawów. Stan zapalny spada, a ciało wchodzi w regenerację. Kolejne to ketoza, ciało zaczyna spalać tłuszcz jako główne paliwo. Mamy lepszy sen, stabilny poziom cukru, zero skoków energii. Może być zwiększona wydajność skupienia i energia. Ciało działa jak maszyna, a głowa staje się spokojniejsza i klarowna. Także nie poddawajcie się po pierwszym tygodniu, to tylko faza adaptacji, za nią czeka nowa jakość życia i czysta energia.